W prawie o ruchu drogowym mamy artykuł na temat wyprzedzania, gdzie wolno i gdzie nie wolno wyprzedzać. Mamy takie pytanie testowe 270 i tutaj jest powiedziane tak, że na drogach dwukierunkowych o dwóch pasach ruchu wyprzedzanie pojazdu silnikowego jest zabronione przy dojeżdżaniu do wierzchołków wzniesień i na zakrętach oznaczonych znakami ostrzegawczymi. Mamy oddział szósty dotyczący wyprzedzania i tutaj jest ten zapis, że zabrania się wyprzedzania pojazdu silnikowego jadącego po jezdni przy dojeżdżaniu do wierzchołka wzniesienia i na zakręcie oznaczonym znakami ostrzegawczymi. Później jest jeszcze dopisane, że dopuszcza się wyprzedzanie w tych miejscach na drodze jednokierunkowej oraz na dwukierunkowej z wyznaczonymi pasami ruchu pod warunkiem, że kierujący nie wjeżdża na część jezdni przeznaczoną do ruchu w kierunku przeciwnym. Warto zwrócić uwagę, że nie ma zapisu, który zabrania wyprzedzania na mostach czy na wiaduktach. Tutaj takiego zapisu nie znajdziemy.